Kocham pieniądze, nie wiem jak wy, dlatego w dzisiejszym odcinku moim celem będzie zdobycie aż milion dolaresów na Anarchii GG. Czekaj, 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 naprawdę tu uwierzyłeś, że zdobędę milion dolaresów na Anarchii GG? Trochę beka z ciebie, ale zapewniam historię kogoś, kto stracił wszystko i znowu się wdrapał na szczyt jeszcze mocniejszy. Historia się ta zaczęła od zwykłego trapowania, które przerodziło się w wielką katastrofę. A widzę. Przepraszam was za brak dźwięku z gry i z Discorda, to się zmieni w późniejszym etapie odcinku, czyli nie jakoś daleko. O. Ty walony perużu. Ja nie mam na pasku fajerwerek, więc... Ale mam knoka na pasku. Kolego, nie w tą stronę. Czy ja siłkę mam? Leć! Leć, ptaszku. A oni tu mają trapa, Eziak, jak coś. Znaczy, tak mi się wydaje. Uważaj. No oni tu mają trapa, tu jest do tego. <gasps> Tu była Śnieżka. Dobra, wyszedłem, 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 wyszedłem. Chociaż nie wyszedłem. Albo dobra, Eziak zabudował, Eziak zabudował. I ja się zamurowałem, ale Eziak go też sknokał. Ja pierdzielę, na ścieżkę miał trapa. Dziękuję, Eziak. Kochanie. Aj. No nie uciekaj. Ej! Ej, dobra, bo ja padnę. Dobra, zabudowałem się, kurwa. Ej, bo tu jest jakieś się gówno odpierdala. Ale nie mam jak, no bo kurwa. Totem. Dedł. Co za kurwy. Jeśli ja stąd uciekam, kurwa. Kurwa, bo tu jest... Jest chuj. Ej, bo jest naprawdę chuj wielki. Ja kurwa padam. Padłem. A więc oficjalnie jestem biedakiem.
Dziękuję, dziękuję, ja też was bardzo kocham. Dziękuję, dziękuję. Ale postanowiłem coś zmienić. Chciałbym zostać bogaczem. Jednak aby coś zdobyć, trzeba coś poświęcić. Dlatego przez następny tydzień będę codziennie trenować po godzinę w Minecrafcie PvP. Jeśli chcesz dołączyć do mojej historii, zapraszam. Teraz przez następną godzinę będę się bił. To było dziwne, przez następną godzinę się będę bił na duelsach. Tak. No, to tyle. Co się patrzysz? No. No, nie wiem. Co on... O, padasz? No i ej, dobra, on ma lagi i... To jest jakiś nie fair. Jak on zdążył? Dobra, GG, no nie wiem, no. To się w ogóle... Tak to się bije. Ej, dobra, to jest ciekawe akurat. Czekaj, co? Aha, on gra na cheatach. No zobaczcie to. No kurwa, nie, no gdzie jest anty-cheat, no? Pół serca mnie zabił. Ale ja wiedziałem, że to mało. Spodziewałem się, że ma mniej ode mnie. Ale <laughs> jednak się udało, no. No i GG dla ziomka. Szybkie. O kurde, ale ich tam jest dużo. A wiecie, że nie mamy netherite'a?
Dobra, wklejamy się tam czy co, no?
No nie, czekamy, czekamy. No to ich jest chyba z 8. Ja bym wszedł w nich takiego Steve'ka bić. Nie no, idiota, idiota, idiota.
Dobra, wbijamy się, wbijamy się. Tak. Dawaj.
<laughs> Co tu się dzieje? Ej, dobra, takie walki są najlepsze.
Ej, bo ja padam, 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 ja padam. Ja padam.
Ale ma speeda dwójkę.
Bez kitu.
Oni wszyscy speeda dwójkę mają.
Ej, RP, odwróć się, odwróć się, RP!
Esiak, jesteś potrzebny.
Jaki, no, Esiak, jesteś strasznie potrzebny.
Esiak.
Dawajcie! Ja się nie dobrałem w ogóle.
Ja mam lekkie problemy, no.
Kurwa, oni ze strony dwójki strzelają.
Mamy 3 na 2, mamy 3 na 2. Biję tego łapika.
Zahir kebab mi pomaga! Adaś jest za tobą. Adaś, możesz się odwrócić, zabijemy go we dwójkę. Kurwa, ej nie, Zahir, zostaw go! Nie, wy nobici, wszyscy pojechaliście? A zabiliście serio dwóch? Gdzie? Już sobie. Nice! A mam nadzieję, że wy to widzicie, no nie? No i kurwa gratuluję mózgu, no nie wiem, no. On gra jak taki śmieć, dobra, stawiajmy sobie kobłęby wszędzie, nie wiem, no. No tak, uwaga, bo mi kurde. Uwaga, bo się kurwa. No co?! Padnę.
Po dniu drugim też się nic nie działo, więc zapraszam was do dnia trzeciego, w którym też się nic nie działo. A więc przejdźmy od razu może do dnia czwartego. Dnia czwartego, oprócz nakopania kilku bambików na TSA, zauważyłem, że mój portfel osiągnął krytyczny stan z około 40 tysięcy na początku treningów do 15 tysięcy dolarów, a więc postanowiłem użyć mojej oryginalnej taktyki. Pokażę urywek mojego poprzedniego filmu. Gdzie wnoszą. Sposób zarabiania ten działa w taki sposób, że znajdujemy sobie jakiś przedmiot, który jest dosyć tani, żeby miał niski próg wejścia, zarobkowy, można tak powiedzieć, i kupujemy go po taniości. Na przykład jak buty diaksowe, które wystawiają ludzie po 50 dolarków, ty je kupujesz za 50 dolarków do 100 dolarków i potem je wystawiasz 3 razy drożej i to schodzi. Uwierzcie mi, to schodzi po prostu. Nie ma tych tanich na rynku, bo ty je skupujesz i wystawiasz je cały czas drożej, a ludzie będą i tak wystawiać je tanio. No bo tak już jest. Nie wiem, dlaczego tak jest, po prostu są tak ludzie zaprogramowani. Dobra, już koniec tego. Czas zagrać na anarchię, a nie ciągle oglądać tego YouTube'a. O, kotku, cześć, cześć. Wiem, że to nie mój dom. No wiem. Ale... I wiesz, że ta animacja nie ma w ogóle sensu. I w sumie to... Nic nie ma sensu. Wiem, przepraszam. Co? Tekst PvP. Jest 1, 9.
Po wielu godzinach ciężkiej pracy, farmienia kasy, kupiłem aż tyle shulkerów, hełmów, że zapełniłem aż 7 shulkerów, nie licząc tych, które sprzedałem podczas kupywania, dzięki czemu udało mi się zebrać kwotę 100 tysięcy dolarów, które będzie moim budżetem już do końca odcinka.
Tyle nie.
O, próbuję zarobić na koła, próbuję zarobić tak.
Ostatni rozdział. Zemsta.
Weź, ale rób tak.
Ej.
Ej, Lizu, patrz akcję, Lizu, patrz akcję.
Ja już wiem, co się kręci.
Weź go tam zabuduj.
Jest zabudowany. Szczurek.
Jestem zabudowany.
Bo ja akcję robię, nie?
Jak chcesz, tego go hitał, tak żeby hitboxem wystawiać, żeby się nie mógł zabudować.
Nie no, spokojnie. Czekaj. Weźcie mu tam wszędzie dźwignię postawcie, dobra.
Tepa, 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 tepa!
Nie,
Tepaj go tutaj, tepaj go tutaj.
Nie, dobra.
znak ostrzegawczy.
Chodź.
Dobra, tepa go tutaj. Będziesz podripał i kopalmy.
Ja dobra, zrypuj tam.
Dripuj.
Jest tam?
Ona!
Diaks! Ona!
Ano,
To co?
To klepiemy!
Dobra, ciul, bijemy go! Bijemy go, no.
Klepałem.
Bijemy go?
Ta.
On jest bez rąk!
Ej, zostawcie, ja mam dobry miecz, chłopaki, no zostawcie,
On nie ma rąk!
No, dajcie bić temu.
no. Daj mi strękwem. Daj mi coś strękwa, no daj mi, dajcie mi strękwa.
Ja nie mam.
Dajcie mi strękwa.
Masz. Masz.
Czekaj, domek!
Co on robi?
Co on odupia?
Dajcie strękwa, no wy downa macie, no.
a nie. Dajcie srekła, no, dajcie srekła.
Ale mu kryty daje, Jezu! On nam ucieknie.
No ma pajączka, no co za frajer.
Ja mam ten, typajcie mnie, ja mam speeda dwójkę.
No,
Ale mu już pania
Ej, to weź...
dał mnie!
pada.
Weź go ktoś nie bij.
Ty jesteś serio rozwalony, nie?
Zobaczymy czy nie? Ja mam speeda dwójkę, no.
Ja nie będę go bił. Dobra.
Chodźcie, bez udziału.
Ja mogę cię tepnąć. 15 sekund mam jeszcze.
Dawaj, do kogo, do kogo.
Panek.
Gdzie on jest?
No on tu jest.
Tu jest.
Hitnijcie.
Zaraz cię tepnę. 9 sekund mam.
Witajcie go.
7, 6, 5, 4.
Ej, ten ziomek jest jakiś pijany.
No.
Bez kitu.
Rene Gode Roder, Rene Gode Roder.
Tepłem.
Idę.
Czemu on pod border biegnie?
Tak nie działa. On jest kurwa głupi.
A on jest walnięty.
Gdzie wy jesteście?
Tutaj, pod borderem.
Gonicie kogoś? Gonicie kogoś?
Ta, na the righta.
No ta full Ana.
Dawaj, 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 tepaj mnie ktoś, proszę.
On już pada, on już pada.
Leć, leć do rogu, leć do rogu, leć do rogu.
30 koksów ma! 30 koksów ma!
Ja go zabiję, dawajcie no.
Leć do rogu na south, leć do rogu na south.
Perła, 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 perła.
Kolejne
A Cik, stepnij się.
Masz.
4, 3, 2
Shift, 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 Lizu, ja knoka ci dam.
A ja
i 1. Aha, nie, jak już w sektorze, czekaj. Dobra, tepam cię.
I on chyba po kolegów idzie, czy coś.
No tak.
No tak nie ma rąk.
Jakiś przygłup jebany.
Taki typowy miał kolegów, nie? Co ty gadasz w ogóle?
On jest
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Leć na...
Ciebie leć, no.
Ej, tepnął znowu ktoś do mnie.
Pierwsze się zmniejszają.
O tu, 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 tu masz.
Ale on obsrany już siedzi.
No nie, on chyba, on jest jakiś...
Siłka, siłka! Macie?
Ja mam speeda dwójkę.
On ma dwójkę, on ma dwójkę.
Ja też mam speeda dwójkę.
Perłę cyknął.
Tyle go widzieli.
On już full panikuje, full panikuje. To jest Steve, on nawet ręki nie ma.
Masz go?
Niestety wywalił mi akurat Minecrafta, bo Feder to gówno i mi się nie nagrała reszta, przykro mi, ale musimy mi uwierzyć na słowo, że go zabili.
Że to jest jakiś Maciek.
Ej, on na scrollu gra, on gra na scrollu. Tylko tutaj Skibidi Bobas może też wyjść zara.
Knokajcie się kurwa do niego, nie nampalajcie się.
Dajcie mi go hitać, dajcie mi go hitać.
No kurwa hitać kurwa. Nie wiem, Sara, jak Grinch przyjdzie, to będziecie mieli.
Skibidi Bobas zaraz wyjdzie.
On daje ten. On jeszcze was odjebie i jeszcze kurwa tego netherite'a.
No chłopie, my uciekniemy. Albo ja pod Tu nikogo nie ma, tu nikogo nie ma. On będzie uciekać.
Trident ma.
No chłopie, <laughs> on nie ogarnia, co tu się dzieje. Ma już pół seta. On ma już pół seta.
Odblokujcie, bo tutaj nie da się wyjść. Odblokujcie, bo jedna osoba go bije. Bez olej go.
No bij, bij, bij.
Odknokuj, o kurwa.
On ucieka, czekaj.
Knokaj stamtąd.
On będzie się po drabince wspinać.
Ja będę bił też, a wy odknokujcie. Nie, napalają się, nie zabijemy go jakby.
Ty, dobrze, że schodzi na dół, łatwiej dla nas. To stójcie na sodach. Dobra, bigo, bigo, bigo.
Łatwo będzie.
Ale on dostaje kryty.
Skibidi Bobas.
Dobra, knok? Żeby on nie wyszedł na górę, bo coś tamte Ana nie skapły.
Padło mu coś.
Bania, bania mu padła.
Zamienił. Oj, knok.
Ej, ten Skibidi Bobas do mnie napisał na MSG, chcecie, żeby zara każdy tu zdadał, czy oddacie mi tego killa?
To niech tu każdy zdeda, wyjebane. No nie wiem, no. Nie będę mu kurwa zadawać.
Ale my Tak jesteśmy. Ale nie, to ja wiem.
Dobra, nie sakuję.
Ej, ten Skibidi Bobas nie ma On ma przy sobie, ten Skibidi Bobas ma przy sobie Anaseta na wykończenie.
Koksa powalił. Padło.
Dwójkę chyba. On miał Ana dwójkę na wykończenie. Biegnie do was. Skibidi Bobas.
To niech sobie biegnie, no.
No tak go będę bić.
Kurde.
On killa podpędzi.
No i- Ej, bijcie go też, Bijcie!
On nie spierdala.
Odnokujcie Skibidi Bobasa.
Dupca się szopie.
Albo dobra, niech go zabije, niech go zabije.
Potem go, potem go.
No ale on, itemy, on jest sakiewkę, kurwa, no on.
A.
Już powiedział bije.
Ja ciągle jakby, ja próbuję na tego Skibidi Bobasa.
Padnie może. Totem! Totem!
Dziękuję.
On pozbędzie killa, pozbędzie killa.
Ej, weźcie go. Weźcie go. Odkupuję.
No i...
Chłopie, ja biję z nim na nie?
Weźcie mnie ktuknijcie.
No to was.
Albo... Kurwa, Zus.
Ała, mam to. Ej, bo też się zaliczył.
Bij go, tego totem. Ja biję tego Skibidi Bobasa, on już ogólnie ma pół Anabani.
No.
On ma pół Anabani.
To zabiję Skibidi Bobasa.
O.
Oj.
Przeszedł Skibidi Bobas.
Oj. Aha, sorry.
Czekaj, nie wiem,
Ej, on już chyba nie ma nic. Kurwa, wypierdalaj z tym Skibidi Bobasem, no.
Zrobiłem.
patrz.
Masz? Masz wszystko?
Ja go knokam, to z